Wyobraźcie sobie stare, rodzinne zdjęcie. Może to fotografia waszych dziadków z dnia ślubu, a może wasze własne zdjęcie z dzieciństwa. Przez dekady takie obrazy były czymś więcej niż tylko papierem i chemią. Były dowodem, były zamrożonym w czasie fragmentem rzeczywistości, niepodważalnym świadectwem tego, że coś się wydarzyło, że ktoś istniał, że jakaś chwila była prawdziwa. Podobnie z nagraniem audio czy wideo. Były naszą kotwicą, naszym punktem odniesienia w świecie faktów. Dzisiaj ta kotwica została zerwana. Witam w podcaście, w którym przyjrzymy się zjawisku, które cicho i skutecznie podważa fundamenty naszej cywilizacji. Nazwałem ten odcinek Koniec dowodów, jak A I nauczyło nas kwestionować wszystko. Bo właśnie to się dzieje. Generatywna sztuczna inteligencja w swojej zdumiewającej zdolności do tworzenia stała się jednocześnie najpotężniejszym narzędziem do podważania prawdy, jakie kiedykolwiek stworzyła ludzkość. Przez lata, gdy słyszeliśmy o fałszowaniu rzeczywistości, myśleliśmy o Photoshopie, o żmudnym procesie edycji wideo, dostępnego tylko dla specjalistów, grafików. To już przeszłość. Dziś, aby stworzyć realistycznie brzmiący głos znanej osoby, wystarczy kilkusekundowa próbka jej mowy. Aby wstawić czyjąś twarz w wideo, nie potrzeba studia efektów specjalnych, a jedynie aplikacji na laptopa. Technologia deepfake i inne narzędzia generatywne stały się tanie, dostępne i przerażająco skuteczne. Ale prawdziwe zagrożenie nie leży w samej możliwości tworzenia fałszywek. Największym, wręcz egzystencjalnym problemem jest to, co eksperci nazywają dywidendą kłamcy. To zjawisko, w którym sama świadomość, że wszystko można podrobić, staje się uniwersalną wymówką do odrzucania niewygodnej prawdy. Pomyślmy o tym. Polityk zostaje nagrany, gdy składa kompromitującą obietnicę. Jego odpowiedź to deepfake. Prezes firmy uchwycony na wideo, gdy przyznaje się do oszustwa. Jego linia obrony to dzieło sztucznej inteligencji. Prawdziwe, autentyczne dowody toną w morzu wątpliwości, bo każdy dziś może krzyknąć: to fałszerstwo. Kłamca zyskuje potężną broń, wiarygodne zaprzeczenie. Ziarno niepewności zostaje zasiane w umysłach nas wszystkich i zaczyna kiełkować.
To algorytmiczne trzęsienie ziemi wstrząsa fundamentami naszego społeczeństwa. Weźmy system prawny. Przez lata nagrania wideo z monitoringu czy telefonów komórkowych były kluczowymi dowodami w sądach. Co się stanie, gdy obrona będzie mogła skutecznie argumentować, że każde takie nagranie mogło zostać zmanipulowane przez A I? Jak sędzia czy ława przysięgłych mają odróżnić prawdę od perfekcyjnej iluzji? Koniec dowodów przestaje być metaforą, a staje się realnym problemem dla wymiaru sprawiedliwości. A co z historią? Żyjemy w erze digitalnej, gdzie nasza przeszłość jest zapisana w zerach i jedynkach. Zdjęcia, filmy, archiwa dźwiękowe. Co stoi na przeszkodzie, by za kilkadziesiąt lat ktoś, dysponując niewyobrażalnie potężną technologią A I, zaczął poprawiać historię? Usuwać niewygodnych postaci ze zdjęć, zmieniać treść historycznych przemówień, by pasowały do nowej ideologii? Grozi nam przyszłość, w której przeszłość już nie jest stała, ale staje się płynnym, edytowalnym tekstem. Przyszłość bez faktów, a jedynie z konkurującymi ze sobą wersjami wydarzeń. To prowadzi nas do najbardziej humanistycznego aspektu tego problemu – naszej własnej psychiki. Jesteśmy z natury podatni na błędy poznawcze. Chętniej wierzymy w informacje, które potwierdzają nasze wcześniejsze przekonania. SztucznaInteligencja staje się fabryką, która na masową skalę produkuje dowody na wszystko, w co tylko chcemy wierzyć. Jesteś przekonany, że twój polityczny przeciwnik jest zły? Wkrótce w internecie znajdziesz perfekcyjnie sfabrykowane wideo, które to potwierdzi. Chcesz wierzyć w teorię spiskową? A I wygeneruje dla ciebie zdjęcia i nagrania, które ułożą się w spójną, choć całkowicie fałszywą narrację. Technologia karmi nasze uprzedzenia i zamyka nas w bańkach informacyjnych, które stają się niemożliwe do przebicia, bo są wzmocnione syntetycznymi faktami. Czy jesteśmy więc bezbronni? Nie do końca. Toczy się technologiczny wyścig zbrojeń. Powstają coraz lepsze algorytmy do wykrywania deepfake'ów, analizując subtelne artefakty, nienaturalne mrugnięcie okiem czy cyfrowe ślady pozostawione przez A I. Unia Europejska i inne organizacje pracują nad regulacjami prawnymi, które nakażą oznaczaniu treści stworzonych przez sztuczną inteligencję. To ważne kroki, ale żadna technologia i żadne prawo nie zadziałają, jeśli my sami nie zmienimy naszego podejścia do informacji. Paradoksalnie w epoce, w której wszystko można podrobić, najważniejsza staje się umiejętność, której nie da się zautomatyzować – krytyczne myślenie. Musimy na nowo nauczyć się pytać, kto jest autorem tej informacji, jaki jest jej cel Czy źródło jest wiarygodne? Musimy zwolnić, zatrzymać się, zanim udostępnimy dalej szokujące wideo czy niewiarygodny cytat. Musimy zaakceptować, że nasze oczy i uszy po raz pierwszy w historii mogą nas systematycznie oszukiwać. Koniec dowodów, jakie znaliśmy, jest faktem. Żyjemy w erze postprawdy, wzmocnionej przez technologię, której możliwości dopiero zaczynamy rozumieć. Stare zdjęcie rodzinne wciąż może być dla nas dowodem miłości i wspomnień, ale musimy być świadomi, że w świecie zewnętrznym każdy obraz, każdy dźwięk i każde słowo stało się potencjalnym polem manipulacji. Wyzwanie nie polega już tylko na odróżnieniu prawdy od fałszu. Polega na tym, żeby w ogóle nie stracić woli i zdolności do poszukiwania prawdy. A czy sama technologia dostarcza nam narzędzi do obrony? I jak działają cyfrowe ślady, takie jak metadane czy niewidoczne znaki wodne? Opowiem o tym już w jednym z najbliższych odcinków. Do usłyszenia.
Jeśli chcecie być na bieżąco z tą serią i nie przegapić kolejnych odcinków, najlepszym sposobem jest kliknięcie przycisku subskrybuj. To dla mnie ogromna pomoc.